Clean is good, sanitized is better.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim gratulacje dla zespołu G K S Tychy i dla trenera Jagiełki za dobre przygotowanie do tego meczu. Na pewno i taktycznie, bo ograniczyli nasze poczynania w ataku. Czuć było, że są przygotowani. Mieliśmy na to pewien też pomysł i odpowiedzi, jak to realizować. Mieliśmy fragmenty dobrej gry ofensywnej, ale w kontekście całego meczu też myślę, że więcej było problemów po stronie obronnej. Przede wszystkim nie przypominam sobie takiego meczu, odkąd ja jestem w klubie, żebyśmy przegrali walkę o zbiórki tak wyraźnie. Dzisiaj aż siedemnaście zbiórek więcej po stronie rywala. To nam podcinało skrzydła też w ważnych momentach. Też myślę, że doświadczeni gracze G K S-u w ważnych momentach dobrze dyrygowali obroną, atakiem. Myślę o Śniegu, Zmarlaku. Dla nas to jest cenna lekcja. Musimy na pewno prezentować się lepiej w takich meczach jak ten. Musimy grać twardziej, mądrzej, a czasami po prostu spokojniej. I dla nas, jako dla młodego zespołu, to jest wartościowa lekcja i musimy się poprawić w następnym spotkaniu.
Gratuluję drużynom z tych, drużynie z tych za, za wygraną. No, mieliśmy też ostatnie dni cięższe, ale nie chcę się na to zwalać, jakieś choroby nas dopadły w drużynie. Treningi na pewno nie były aż tak jakościowe, jak powinny być. I jest to lekcja, że tak jak się trenuje, tak się gra. Mamy teraz cały tydzień, żeby spokojnie przepracować i, i w sobotę pojechać do Warszawy i mam nadzieję, że każdy z nas wyciągnie z tego lekcję, skupi się na każdym poszczególnym treningu. Jest to jeszcze całe pół sezonu przed nami, jest to droga tak zwane step by step, którym się teraz kierujemy i mam nadzieję, że jest to kolejny krok, mimo tego, że niewygodny i nieprzyjemny, to do tego, żebyśmy byli lepszą drużyną i walczyli o wyższe cele niż utrzymanie. Dziękuję.
Dobry wieczór. Początek meczu na pewno do przeanalizowania, mimo tego, że wiedzieliśmy, że drużyna Śląska Wrocław dwa rezerw, to są rezerwy tak naprawdę pierwszej drużyny, gra tam wielu bardzo młodych, utalentowanych chłopaków. Jest to takie zaplecze pierwszej drużyny i wiedzieliśmy, jak będą grali, że będą grali na dużej intensywności, że będą dużo biegać, że będą agresywni, że będą podejmowali szybkie decyzje rzutowe, trafiali w tej pierwszej kwarcie. E, musieliśmy na czasach e, przegadać sobie pewne rzeczy, wróciliśmy do meczu, a druga połowa już myślę Dużo lepsza, dobrze broniliśmy, w ataku graliśmy konsekwentnie, szukaliśmy tych rzeczy, które sobie założyliśmy gdzieś tam przed meczem i na czasach i, i w szatni. Także to może cieszyć, tym bardziej, że dzisiaj graliśmy osłabieni bez Sebastiana Bożenko, a wiemy, jak ważny to jest zawodnik w naszej rotacji. Tym bardziej cieszy, że inni zawodnicy stanęli na wysokości zadania i wygraliśmy ostatni mecz w tym roku na własnej hali, gdzie chcemy wygrywać tak naprawdę wszystko, bo, bo tu trenujemy na co dzień i czujemy się najlepiej. Dziękuję.
Dobry wieczór, dziękuję Śląskowi za wyrównane spotkanie, twarde na pewno, brawa należą się dla nas, dla naszych chłopaków za zespołowe zwycięstwo, bo myślę, że od momentu drugiej kwarty graliśmy już zupełnie ciekawszą koszykówkę niż w, w pierwszej, w pierwszej kwarcie. Bardzo cieszy to, że każdy, kto był na parkiecie, dołożył cegiełkę do tego zwycięstwa. Tak jak Tomek powiedział, konsekwentnie szukaliśmy przewag, które mieliśmy pod koszem i zdominowaliśmy tą strefę pomalowaną pięćdziesiąt do dwudziestu sześciu. Zdominowana deska czterdzieści sześć dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy do dwudziestu sześciu, więc myślę, że to są takie dwa elementy, które na pewno zadecydowały, że to my dzisiaj jesteśmy, wychodzimy zwycięsko z tej batalii. Oczywiście ten zastój w trzeciej kwarcie był spowodowany tym, że nie trafiliśmy otwartych rzutów, ale to były dobre pozycje naszych strzelców. Czasami tak jest, że nie wpadnie do kosza, ale cieszy mnie to, że zbilansowaliśmy grę i znaleźliśmy inne rozwiązanie. Poszukaliśmy punktów spod dziury. No, tak jak Tomek mówi, ważne zwycięstwo na koniec sezonu, na koniec tego roku. Kończymy z bilansem dziewięć osiem. Zapewne jest duży niedosyt, ale też trzeba z pokorą podchodzić do, do każdego przeciwnika i cieszyć się z małych rzeczy. Myślę, że najważniejsze jest to, żebyśmy byli w zdrowiu i mogli mocno trenować i poprawili wynik w tej drugiej rundzie. I będziemy wtedy zadowoleni, jak ustabilizujemy swoją formę, o co na razie nam jest bardzo, bardzo ciężko. Korzystając z okazji, wszystkiego dobrego w nadchodzącym roku dla naszych kibiców i wszystkich sympatyków koszykówki i mam nadzieję, że będziemy mogli liczyć na jeszcze większe wsparcie w tej rundzie rewanżowej.